Hello, hello, z tej strony Natalka. Dzisiaj witam się z Wami w vlogu już ze stajni, ponieważ ostatnio początek vloga był początkiem mojego wyjazdu na praktyki, ale dzisiaj na nie nie jadę, ponieważ będzie u nas kowal i fizjoterapeuta. Dlatego dzisiaj właśnie przyjeżdża do nas Natalka, proszę się nie gryźć tam z tyłu konie. I będziemy właśnie miały dereczkę magnetyczną i oczywiście wizytę kowala, bo właśnie zbliża nam się już termin. Famusia, Famusia, to jest właśnie życie z klaczami. Uwielbiam. No tak, przecież ty jesteś miła czasami. Miunia. No nie bądź o niego zazdrosna, no ja wiem. Powiem wam, że jest bardzo zimno. Jak ostatnio nagrywałam vloga, już było ciepluteńko. Tam są właśnie konie, widzicie je w tle. I ja idę po drugą turę, ale no kwiecień niestety nas nie rozpieszcza jednak. A zaczynało się dobrze, bo było 20 stopni, a teraz jest 3. A u was jaka pogoda? Bo widziałam, że w różnych częściach Polski śnieg padał. Skok, wyskok sobie wczoraj skakała Ola z Famą. Szło im naprawdę nieźle. O, tam właśnie są daleko konie. I idziemy po drugie, po Famę i po Blaka, na drugą łąkę je wypuszczam. Powstało zbiorowisko przy siatce. Tam jest Famcia. No tak, ty się pewnie będziesz tarzać zaraz. Tutaj jest Blaki, Siwy i Bolek. Siwy już też, o właśnie. Szuka miejsca do tarzania się, o. Tak, Siwy. Bądź cały brudny. Później ja cię będę czyściła. To jest mój taki pysiu mysiu. Cały czas przychodzi. Smakołyczka. No dostałeś! Muszę iść po twojego przyjaciela. No tak, żarłoczku. No żarłoczku, tak. Którym siwy koń się na pewno wytarzał, bo zostawił po sobie ślady. Idziemy do domu. Gruby się ruszył troszeczkę. Tak, Siwuś, piękny jesteś, no. Już idzie do mnie. Ale ty jesteś, wiesz? Ty chcesz ze mną pobiegać. Masz. Dobrze przechodzisz. Ostatnio sobie ćwiczę podchodzenie do schodków i stanie. Tak, żeby tutaj go nie szarpać, bo to jest pierwsza wiercipięta, największa, którą znam. Stój. Tak, pomizia matka, co? To nie jest takie straszne, jak ty sobie w głowie urajasz. Już do tego momentu, że sam się zatrzyma. Prrr. Ja sobie tutaj stanę i się nie rusza. Dobry koń. Masz.
No, super. Ale ty jesteś brudas, wytarzałeś się na tej łące. Idziemy czyścić wszystkie. A jeszcze lonża Blacka, zapomniałam, no. Ta żadnie nie przyjdzie. Jeszcze zaczną zaraz pewnie biegać, znając ich. I dopiero później pójdą do domu. Cudownie, to nie jest ich pora na schodzenie. Po prostu. Twierdzi, że już się występował na łące, więc zaczynamy od kusa. Po prostu ma dużo energii i to widać już od razu, jak idzie chętnie do przodu. Także przed kowalem przyda się. To jest koń, który ma multum energii cały czas. 24/7. Proszę o wstęp? Nie. Prrrr. Prrrr. Hola! Huhu. Prr, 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 prr. No w końcu. Zaraz idziecie do wyczyszczenia. Bo ta lonża męczy mnie chyba bardziej niż wsiadanie na niego. Tak, no prawda to akurat jest. Jedno czyszczenie. Świetnie. Po prostu wiosna wbija na całego jeździecki świat. I trzeba to wszystko 5 razy czyścić, żeby wyczyścić jednego konia. Dramat.
Ty.
Ej! Nie zaczepiaj ty!
No właśnie.
Tej kopy... Chodź tu. Kopysia masz robione. Czyszczone. Nie zaczepiaj.
No. No jakiś ładny strzałka zaczyna poszerzać też. No.
Ogólnie coraz właśnie lepsze ma nabudowane te kopyta.
Tak.
Więc idziemy w dobrą stronę.
Tak. No tutaj już miała trzech kowali, którzy powiedzieli, że jej przykleją tę podkowę. A przyjeżdżali i się okazywało, że no nie, oni to chcieli przykuć, ale zacznie się tutaj tak, wiesz, wygładzać wszystko.
No.
No bo skóra też zaczyna inaczej się układać i pracować, nie? Och, no ja wiem, musiała obciążyć nogę inaczej.
No. Fama.
Co to w ogóle za dramat, nie?
Fotorelacja musi być. Później zobaczymy twoją przemianę, Famciu.
Tak jest. Tak, dokładnie.
No.
Żeby tutaj te wszystkie struktury na tyle, wiesz, mocno się nabudowały, żeby były w stanie przyjąć to wszystko, co się dzieje tutaj, nie?
No.
Więc tutaj już, o, widzisz, to na przykład zaczyna już ta dziura jej tak się powoli zarastać, nie?
No.
Zanikać. Czasem tutaj wyrasta taki paskudny dzyndzel.
No.
<laughs> I wtedy teraz to wygląda paskudnie, bo to jest taka dziura, nie?
No. No.
I widzisz, i teoretycznie tutaj był grot strzałki sobie leżał, a teraz jak ją tylko podważyłam, to ona mi tutaj się odkleiła, mówiąc brzydko.
No. No.
Teraz co?
I teraz tutaj widać dokładnie, w którym miejscu się...
No.
Musiałabym to oczyścić jeszcze bardziej, ale będzie widać miejsce, w którym dokładnie jak gdyby tworzywo strzałki się spotyka z tworzywem podeszwy.
No. No.
Dużo, więc mogę dużo jej zdjąć, bo ona ma na czym stać.
Ola.
I to będzie fajne, że mogę jej... Tutaj możesz zobaczyć sobie, że w pewnym momencie jest tak biało-biało i się robi ciemniej.
Mhm. No.
Ona akurat ma ciemno pigmentowaną strzałkę.
No.
Tutaj jest syf, więc... Musiałabym tutaj ostro, ale może no, nożem trochę wytniemy jeszcze.
No.
Tym nie, może tym. Duży przełom, widać, nie? Że tutaj jest taka dziura.
No.
I tak naprawdę to wszystko mogę sobie zdjąć i zobaczyć, jak to będzie dalej funkcjonowało. No bo ta strzałka jest obrzydliwa, nie?
No.
<laughs> Nic nie było, nie? To jest ważne.
No.
Jak tu jest dobrze, to tu za chwilę też będzie dobrze. Bo na razie to wygląda gorzej niż źle. Mniejsza, nie?
No.
A strzałka jest ciemna. I jak odkryję, bo strzałka, wiesz, jak jej pozwolisz, ona będzie tu rosła nawet ile chce, nie?
No.
W ogóle. Jest bardzo dobrze. Bardzo dobrze, Fomeczka. Czubka kości kopytowej, nie?
No.
Tutaj, ale to tylko na rentgenie i to tylko dobrze skalibrowanym.
No.
Ja tylko mogę sobie popatrzeć, nie?
No.
Czy tutaj w miarę będzie mi się... I ona jest dla mnie jeszcze załamana do tyłu, bo jak sobie tu wyobrażam sobie, nie?
No.
Że tu wyobrażę sobie prostą linię, to mniej więcej tutaj gdzieś mi wypadłby czubek kości kopytowej, a na pewno go tu nie ma.
No. No.
On pewnie jest, zakładam, może gdzieś tu, nie?
No.
Ale no musiałabym mieć rentgen, tak? Żeby dobrze to widzieć. A na razie to mogę sobie tylko wyobrażać. No. I będę czekała, aż kąty wsporowe razem ze strzałką będą w stanie, aż strzałka, nie?
No.
Będzie w stanie przyjąć na siebie większe obciążenia, nie? I wtedy jest szansa, że na przykład gdzieś odtąd, nie? Dopiero, czyli to jeszcze jest czas, nie?
No.
Urosną kąty wsporowe, które wypadną w innym miejscu. Na przykład nie tutaj, tylko tu, nie? Czy coś takiego.
Mhm.
Także jeszcze jest czas, Fomeczka. Jeszcze jest czas. Miejsce, że jej urosną kąty wsporowe pod innym kątem, czyli nie tak, tylko trochę bardziej tak.
No.
Nie mam.
Co ty, Famuśka, będziesz miała? Biomaga, tak? No tak. Daj się pokazać pięknie. Tutaj i tutaj.
Tak?
Ale Famusia, ty dzisiaj masz po prostu...
Mój serwis ma.
No.
Dzisiaj ma mój serwis być.
Dzisiaj to po prostu tak będziesz wyregenerowana,
No.
jak nie wiem co.
Sofuniu, tak, ja teraz robię nogi.
Bolek jest zadowolony, bo ma lizawkę.
Mhm.
Także <laughs> on jest zajęty.
Bardzo dobrze. Bardzo dobrze.
Ale Bolek będziesz miał popisane kopytka, ale będą ładne.
Tak. Tak, tatuaże będą jakieś.
Tatuaże.
Tak, na kopytach. To nie będzie możliwe w twoim przypadku. Platfusu. A jednak jest. No.
Także mamy progres i Fama, i siwy, ale u Famy no to
No, u Famy to jest taki wręcz, wiesz,
aż zaskakujący.
tak, wręcz taki tu, a u siwego, no pięknie, ja myślałam, że on będzie, wiesz, takim platfusem, platfusem i że tam, a jemu tutaj naprawdę ta micha się zrobiła,
No. Budujesz się, siwy.
te strzałeczki też.
Dzisiaj na pierwszy ogień relaksacja, siwy.
Tak, od razu.
Bo ja nie wiem. Wredota dzisiejsza. Największa chyba.
Tak, dzisiaj on miał zdecydowanie
Jakiś gorszy dzień.
miał dzisiaj najtrudniejszy dzień.
No. Ale masz derkę magnetyczną i zobaczymy.
Zdecydowanie. Tak, zobaczymy.
Może pomyślisz o swojej głowie.
Tak, czy trochę się...
No i dzisiaj zakończamy już tego vloga. Jesteśmy po wizytach. Fama miała dereczkę magnetyczną i u niej jest mega duża różnica w kopytach, z której jesteśmy dumne. U siwego również jest różnica, ale dzisiaj był Okropny przy robieniu kopyt, ale no takie dni też się zdarzają. Zdeptał mi lekko nogę, już na derce magnetycznej trochę się uspokoił, a Bolek z Blakim stwierdzili, że sobie podczas robienia kopyt będą trochę chodzić, więc trochę nam to wszystko dzisiaj zajęło, długi dzień i mam nadzieję, że do kolejnego vloga i że takie vlogi nie tylko stajenne, ale także te kopytowe, w których właśnie Natalka bardzo dużo mówiła, podobają Wam się. Także do zobaczenia i do kolejnego odcinka. Pa, pa!